Sigma kącik tak zwany. No i mamy multitalented. Nie, no znowu, już raz ją miałem. Ona jest taka useless. Jak trafisz jakiegoś, e, nie wiem, no jak ja trafiłem na przykład Lilię z pierwszego tego, to mogę grać headlinera Lilia. Co nie? To wizjoner. No i co? Ale kurwa, Unified Resistance. Pić, palić kanabis na wczasach, ale to był scam i jak Sakała. Nie daje nawet kurwa itemów szaty. Ale jest Aliata. Trafalgar. A kurwa, sprzedać, ja bym zapomniał. Kraet, okej. Nigdy bym tego tak nie przeczytał. Ja mam już dwóch Olafów. I kozak jesteś. Pappardelle alla Arabiata. Myślałem, że enough, jednak saga trwa. Kurwa mać! Boże widzowie, no ja tylko po prostu mam tutaj tak o i widzę piekarnik, w którym się robi ta lasagna, po prostu skończę streama po tej gierce i po prostu tak wlecę w nią. U, następny w ogóle stream poza jutrem będzie tydzień później, ty. No, bo w piątek jadę na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, na sześć dni ponad, więc nie będzie ponad tydzień streama. jeden kilogram lasagne to na raz wchodzi? A, no chyba, że tak. Siema Gul, witam. Więc jutro będzie ostatni streamek. Zostaw nam. Ten Jax byłby fajny. Jax byłby cool. Jax to byłyby cool kulki. Choć Kajsa też, bo jakbym trafił Kajsę i miał multitalented, ostatni przed świętami, jutro. Tak, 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 tak. Następny będzie za, to, dokładnie tydzień później. Nie, no wiadomo, no tu mam komputer, ja wracam do Gorzowa. A, że połowa czasu. Aż też o takiej godzinie co dziś? Jaxa dostałem, dobra, Jax, to zajebiście. Myślę, że jutro zrobię jedenasta, na przykład jedenasta, czternasta i potem jeszcze wieczorkiem na przykład. Jak tydzień będzie stream, to chcę dla was dzisiaj zrobić odcinek też na pewno. Na jutro. Czy może co dwa dni wychodził? Zobaczymy. Shortsiki też trzeba nagrać. Uuu, trzeba nagrać shortsiki. Pamiętajcie, że jak zdarzy się coś fajnego w gierce, żeby zawsze klipować. To jest mega ważne.
Dobra, ej, jak trafiam Jaxa, to jest, będzie zajebiście. Tu mi po prostu odliczę, ile mam pionków. Raz, dwa, trzy. Zaje, zajebiste. Jakbym nie wiedział. Coś tu się kurwa chyba pobogowało leciutko. O. No na taką Jinx to... Patrzcie, jak wygrywamy. No prawie, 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 prawie. Niestety. Możesz teraz cały stół czempionem zaspamić, jak limitu nie ma? To prawda. O, nie wiem, czy je zrobię. Chyba ich nie zrobię. No, nie zrobię ich. Ja pierdolę, no serio? Czemu ja Moshera nie wstawiłem? Kurwa, naprawdę. Ja pierdolę, no. <laughs> Ale dupa. Nie zawsze się udaje. Rel? Rel. Clip this. <laughs> Klipujemy, klipujemy. No jedno. Kurwa, bo jestem busy. Przede wszystkim. O, a tu jest ten. Tariczek dwa. Trzy, przepraszam. O, sześćdziesiąt dziewięć H P, o to chodziło. Teraz wracamy. Yy, salvage bin. Na imprezie techno, o! Ale ja nie mam itemów na Jaxa. Także... Git. Brakuje pracy. Dobra, dwóch Jaxów mi brakuje w takim razie. Żelazny. I wybuduję nowy świat, no bo stać mnie. Mm, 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 mm. Niestety, bez winka tutaj. Przynajmniej na dwie jednostki tylko. Agree? Agree. Boże, historię tak jak komiks Gigant. To jest też wygląda jak... Ale po co to? W końcu mi wychodzi. Brawo, Gekonik! Brawo!
Jaxa dostałem. Ty, to sobie biorę dwójkę. Tego. Garena wezmę. Ale mam zespół, co? Zespół pieśni i tańca. To mi Simoleany. O, stary Fifi, nowe plany. O, Veni Vidi Vici, niby Potter Harry. Dobra, kupimy sobie pięknego, kurde, pana. Eee, jak on ma? Garena, będzie fajnie. Niestety I D M nie ma drugiego na dwójkę, no nie ma, nie ma. Tylko jeden Jax mi brakuje do trójki. Spoko, całkiem spoko. Skład ponad składy. I teraz najlepiej dwie piąstki dostać, co nie? To by było najlepsze. Oj, on mi już spadł. No ale te Jaxy raczej na luzie. Dawnej pokoi za pokojem, spędzanym we dwoje, gdy nastroje tworzą sentymentalne przeboje. Teraz kurczę, jakbym dostał na następnej karuzeli na przykład jakiegoś kurczę zasięgowego carry, to by było dobrze, co nie? Na przykład Lux. O, Lux fajna. Łuk jest taki se, miecz jest taki se, to jest... Chyba Gunblade, co? Czy Rabadon? Dawaj Rabadona, pewnie, że Rabadon. Skipnąłem tego, ups. Opcje jak ósmy pasa. <laughs> Elo. <laughs> Serdeczny Jacksik trzy. Raid boss. Tego wrogom nie można wybaczyć. Tylko czy ten Jax coś bije? Ty, dobra, przegrywam tutaj z Jaxem trzy. Mimo wszystko. Chyba. Jest jeszcze... Pyk? Może jednak? Jump? Bang. <laughs> Po dwieście już. <laughs> Jakie głupie. Nie no jak, jak wy jesteście niżej ode mnie, widzowie? Eee, kurwa, Radiant Relic? I coś tam pokminić? Dobra, dawaj to. O, jeszcze lepiej. Dobra. No poza tym Jaxem na trójkę to w sumie nie mam absolutnie boardu. No zobaczmy. Jaxik. Radiant Rabadon. No całkiem dobrze bije, co?
M trzy. I, i... Jeb, kurwa. tysiąc sto. Mm, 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 mm. Brat wróci do domu, nawet nie odpali P C, a mam ping, <laughs> zajebiście. F dla ciebie, bratku. Bratku. Edgar to jest postać dla totalnych degeneratów. Boże, uwielbiam tego gościa na TikToczku. W sensie tego chłopaczka. Co ocenia postacie w Brawl Stars i tak gada. Z taką wadą wymowy. Jest mega kotem. Zajebisty content robi. Dobra, ja biorę. Ja biorę. Ja sobie biorę. Nie wiem, kto go wymyślił? No on sam się wymyślił, on jest self-made. Nie M F K, please not M F. A, bo ja jeszcze mogę dostać dwójkę, no tak. No dwójka byłaby jeszcze bardziej do dupy. Lux! Bart! Kurwa, gówno! J jak Jacksik, robi se kurwa oro. J jak Jacksik, ale kurwa kocur. Jep. Ty, jaki ten Twitch jest kurwa silny, co? Dobra, mamy jeszcze ona, więc powinno być spoko. Bang, boom. Bada bum, bang, bing, bom. Ty, ten Bardzik nawet coś ich zabił. Ale ko kozak. Bardzik tysiąc obrażeń, ulala. No i no nigiri. Tu, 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 tu. No takie kurde bordziki to ten Jax jest super, kurde, jak właśnie oni się wokół niego zbierają, po prostu dostają przypadkowe hity. Kurwa. O! Dzięki kurde za pieniądz, Bardzik. Ale ko, patrzcie, tysiąc to damage'a. Yo, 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 co się dzieje? U. Tak jak Paryż. Myślałem, że cokolwiek hitnę. Spoiler, nie hitnąłem. Kurde, klameczka ma już tą Kajsę trzy, dobra. Na to raczej będzie ciężko wygrać. Senna się ulepsza i dostała chujowe itemy, no widzisz. Błąd został popełniony i teraz zbierasz tego owoce. Ojej, no dobra, już on frontu już nie ma. Co się stało? My jeszcze Eonka mamy? Boss w chuj.
Bang, bang. I bardziki! Bard dwa tysiące obrażeń. Elegancko. A kiedy stałeś item na sennie? O, skończyła się robić lasagna. Za sekundkę jestem. Sobie po prostu wyłączę piekarnik, zobaczę, jak to wygląda. O, ale się pięknie zrobiło. O my. Jak skończę streama, obudzę Alicję, to będzie w niebo wzięta. Ty, to w sumie otworzę już piekarnik, żeby się studziła. O, i w sumie wyjmę ją też. Wyjmę. Jest R N G Sugar? No, bo Sugar nie dożywa momentów, kiedy będzie mogła używać, używać swojego R N G zajebistego. Bo ona deda bardzo szybko, nie wiem czemu. Nie, ale ten Jax już był po prostu raczej zapowiedź tego, że to będzie bardzo dobra gierka dla mnie. No Jax na ma multitalented jest zajebiście silny. Dobra, pięć, to dostaję trójkę. Yy, nie będzie zła ta Lulu. Chyba że czwórkę i Poppy. Bonjour. Są tanki? No głównie są nawet tanki. W rodowodzie mam boss w chuj. Tom w Louvre. To jest trap top. Podjeżdżam jak bonjour. Mm. Mhm. No i jest Lulu. Oj, jeden za dużo. Kopenhaga, Oslo. A gdzie leży Warszawa? Pokemony są tak bez sensu? A czemu? A czemu twoim zdaniem są Pokemony bez sensu? Florasku. Mały kurde narzekasku, bo Choseny polegają albo na tempo, albo na rerollu. Okej. Mostu, mostu, mostu. A kupisz early i potem szkoda ci go sprzedać, bo tracisz minus jeden unit? No to nie kupuj w early. X D. Obniż pensję ich nauczycieli. Turu, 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 tu, tu, tu. Oj, ale tutaj to ustawienie na Jaxika. Patrzcie, to teraz Jax, pyk. <laughs> Haha, Jax zone-shotował w ogóle tą sennę. Ale Sigma. Disney. Pach, pach. To wojna polsko-polska. Bijamy dziewiąty, po prostu jak dostanę czwórkę, to ją będę wbijał. Jestem ciekaw, jak mi na ciebie teraz pójdzie. Co tam masz, kromeczka? No, to jest... No, jak ten, ty, ten, jak on ma... Jax dostanie jakieś... Jak ten Jax dostanie jakiegoś T C K, to może mieć problemy. Pan ma już mało H P, ale ma jeszcze las stędzika, więc on może wrócić do tej gierki komputerowej. Pa, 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 pa.
Hyc, hyc. Dobrze, ta Lilia fajna utility. Mamy antyhilka. Nie, ten Jax po prostu robi za trzysta. Hyc, hyc. Hyc, hyc. A, a stoi Jan Paweł drugi. Nikt się nie boi w narodzie, nikt. Na koksika. Może to na tył? Nie. O, pyk i wypierd... Pyk, pyk! Pan Jacksik. O tak. Drop top. Mama, we did it. Tylko fuck you, pay me. Kajsa ma zawsze, na pewno ma najwięcej H P, więc ten Jax może na nią jakoś szybko skoczyć, jak wszystko dobrze pójdzie. A, dobra, chyba że ona aż tak odskoczy, to wtedy nie. O! Wait! No i siemanko, widzi właśnie, coś takiego się może zdarzyć. Dobra, to będziemy się na piątki teraz bić z klamką. Yeah, yeah. Co ja tam? Uuu, dawać Jurika! Ej kurwa, dawać Jurika! Dawać Jurika! Ej kurwa, dawać Jurika! Dobra, ja po prostu go biorę, Boże, no już po prostu go biorę. Co? Jak czwórkę kurwa dostałem, jak była piątka do wyboru? Co kurwa? <laughs> Co? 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 Eficzka dostałem. Jak ja T F dostałem? Zawsze był kurwa one v one z tymi piątkami na koniec. Niezły, nieźle oskamowany zostałem. Bang, bang. Mm, mm, mm. Ciu. Jeszcze Eonik jest. Eonik już popnięty. Hop, hop. Hop, hop. Bang, bang. A, Dozlerek też z tego T F a. Super. Dobra, no i ten treszyk, zobaczmy. Ty, no i K S jak pierwszego hita walnęła mi w tego Jaxa. Przegrywam chyba teraz. Tak, przegrywam. Dobra. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Są emocje. Co? Ale twoje odcinki oddałem do oglądania w łóżku? Bardzo mi miło. Katele. I, i, i.
Oj. O, wziąłem? Mogę. Nie może się boisz. Dobra, wiem, co na pewno muszę zmienić, żeby ten Jax nie dostał pierwszego hita od tej Kajsy, bo wtedy jest lekka lipcia. Dobra, ale ładny T F-ik. Uuu, Jaxik! Uuu, Jaxik jak skoczył. W Jaxie lepiej dać E D M na Jaxa czy Zaka? Podo- podoba mi się jakoś ten Zac? Nie no, zawsze Jax. No właśnie. Tak się ustawimy, żeby mówię, żeby ten Jaxik nie dostał pierwszego hitka od pani kurde Kajsy. Ruszysz tym jak budyń. Dostał stu- stunka. O kurde, ta Lux zabiła mi tego. E, Lux zabiła mi T F-a, okej. To przegrywam znowu. Okej. Cukierek mojej tej, cukierek mojej, jak ona się nazywa? Cukierek mojej Lulu. Bang, bang, bum. Proszę, tak! Autoataczek po flashu tak zwany. Może tak. D C szybko. Co to jest? O kurwa. Klemeczka dostał same piątki w sklepie w ogóle. Dobra, stestowaliśmy takie ustawienie na Jaxie. Ojejki, jakiś mega oddaje chyba, co? Czy nie? Proszę, Jax, lecz się! Jeden... Tak! Jaxik! Proszę, nie! Nie! Ty, Garen? Dobra, Garen to ma, Garen to ma, mówię wam. Patrzcie, Garen Sigma. Garen to kończy. I... Demacja! No, kurwa, dobra, ale wyszło. Mamy to. Uhu! Mimo porażki na krugach! Lasper radość!